Powiat Polkowicki w przyjaźni ze środowiskiem. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana. Powiatowa inwestycja obejmująca rozbudowę domów czasów dziecięcych w Przemkowie została zakończona. Do istniejącego już budynku dobudowano nową, dwukondygnacyjną część, w której znalazła się m.in. nowocześnie wyposażona kuchnia ze stołówką, a także dodatkowe pokoje. Po przygodę w przyrodę, bo tak nazywa się ten projekt, został uroczyście podsumowany pod koniec marca. Mówi Monika Urbaniak-Halla, dyrektor Domów Czasów Dziecięcych w Przemkowie.
Projekt miał na celu dobudowę do istniejącego budynku głównego pionu żywieniowego. W tym pionie znalazła się kuchnia z wyposażeniem, z zapleczem, jadalnia, a także na piętrze kilka miejsc noclegowych. Mamy też wybudowany podjazd dla osób niepełnosprawnych. Dostosowaliśmy w części istniejący budynek do potrzeb osób niepełnosprawnych. Mamy dla nich wyremontowaną łazienkę. Bardzo cieszę się również z wyremontowanej drogi. Ona ma spełniać wymogi bezpieczeństwa pożarowego. Dzieci są bardzo zadowolone z tej nowej części. Jadalnia jest przestronna, duża. W starej części zrobiło się więcej miejsca. Jest piękna sala zabaw, w której dzieciaki uwielbiają się bawić.
Funkcjonowanie ośrodka od lat wspiera powiat polkowicki. Od 2003 roku organizowane są specjalne turnusy ekologiczne dla najmłodszych mieszkańców powiatu polkowickiego, do których powiat dopłaca 70% kosztów. Rocznie korzysta z nich około 400 dzieci i młodzieży. Przez ostatnie 16 lat na ten cel wydano ponad 1 000 000 złotych. Jak podkreśla Kamil Ciupak, starosta polkowicki, to ważny obiekt na mapie powiatu, a jego przebudowa planowana była od dawna.
Całe przedsięwzięcie kosztowało około 3,5 miliona, z tego 3 miliony to są środki europejskie. Ze względu na pozyskanie lub niepozyskanie tych środków zewnętrznych, ten obiekt zasługuje na tą nową kuchnię, nową stołówkę. Co roku są grupy dzieci, do których powiat dopłaca ich pobytu w domu wczasów 70%. Dzieci tak naprawdę mogą za bardzo symboliczne pieniążki brać udział w wypoczynku. Idea była taka, jest to obiekt, który ma promować powiat, ale ma służyć też naszym mieszkańcom.
Dom Wczasów Dziecięcych w Przemkowie funkcjonuje od lipca 1962 roku. W tej chwili pełni funkcję ośrodka, w którym organizowane są turnusy wypoczynkowe połączone z edukacją ekologiczną dla dzieci z całej Polski. Obiekt jednorazowo może przenocować nawet 100 osób. Na miejscu pracuje profesjonalna kadra pedagogiczna, która zajęcia edukacyjne przeprowadza nie tylko w budynku, ale i w terenie. Przemkowski ośrodek posiada m.in. pracownię przyrodniczą, a także edukacyjną ścieżkę przyrodniczą z ogrodem dendrologicznym. Ośrodek posiada także międzynarodowe certyfikaty. Lokalne Centrum Aktywności Ekologicznej i Przyjazne Rowerom od 2011 roku oraz certyfikat Zielona Flaga przyznany w ramach międzynarodowego programu Ekoszkoły od 2013 roku. Warto podkreślić, że Dom Wczasów Dziecięcych to placówka, która praktycznie sama się utrzymuje, a subwencja oświatowa pokrywa tylko pensje dla nauczycieli. Jak podkreśla dyrektor placówki, zainteresowanie obiektem jest spore.
Rocznie wypoczywa tutaj około 4000 dzieci, a zapisy na turnusy są prowadzone nawet z trzyletnim wyprzedzeniem. Powiat Polkowicki w przyjaźni ze środowiskiem. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana.